Cześć, tu Rafał Mazur z deniaskiniowca.pl. Już wiemy, że Trump został prezydentem Stanów Zjednoczonych. Pisałem o tym, że tak się stanie już w kwietniu. Jeszcze w styczniu na YouTube są filmy podczas coachingu prywatnego, gdzie na ten temat mówiłem, że jest to bardzo, bardzo prawdopodobne. Ok, więc wiemy już, że to się stało i teraz jedni histeryzują, inni są w totalnej euforii. A my dzisiaj zobaczymy bardzo szybko dwie rzeczy, których ludzie nie rozumieją o Trumpie. Więc pierwszą rzeczą, której ludzie nie rozumieją, to jest to, że im więcej Trumpem się interesuje, tym mniej wiesz, kim jest. Ja się nim interesuję od lat i im, jak, jak mówię, im więcej się interesuję, tym mniej wiem, jaki jest naprawdę i oczywiście robi to celowo. A dlaczego? A dlatego, że ta jego tak zwana osobowość, czy to jego ego, które prezentuje, jest rodzajem zderzaka. Jest częścią jego sposobu wybierania wpływu, i to dlatego jest w stanie bez problemów jak się wydaje znosić krytykę, bo krytykując jego, nawet osobiście, rzucasz się jedynie na narzędzie, które na ten publiczny atak wystawił, czyli Trump stworzył postać Trumpa, i granice tej postaci są tak bardzo elastyczne, a powierzchnia jest tak bardzo teflonowa, że właściwie może robić niemalże wszystko. Co jest też dla nas, tak zwanych zwykłych ludzi, ważną lekcją, że tworząc jakiś rodzaj publicznej persony, nie zarabiasz tak bardzo swój prywatny web, co się przydaje w życiu, jako w sporcie kontaktowym. I druga rzecz której ludzie nie rozumieją chyba jeszcze bardziej niż tej pierwszej, to jest to, że dla Trumpa wszystko jest negocjowaniem, a negocjowanie jest wszystkim. I ludzi takich jak Trump po angielsku nazywa się dealmakerami. I Trump stosuje bardzo prostą i bardzo skuteczną technikę, dosłownie wszystko. Dosłownie wszystko traktuje jako wstęp do negocjacji, czyli Trump myśli w sposób systemowy. I jego pierwsza oferta, czy jego pierwsze żądanie jest zazwyczaj absurdalnie zuchwałe i ustawia punkt odniesienia pod dalsze negocjacje. Ponieważ Trump wie, że emocje zaburzają osąd, im bardziej ludzie oburzają się jego propozycją, tym bardziej ułatwiają mu odniesienie sukcesu. Czyli ta strategia numer dwa, czyli to, że wszystko jest negocjacją, łączy się bezpośrednio ze strategią numer jeden, czyli z tym, że Trump tworzy rodzaj persony i te dwie strategie się nawzajem nakręcają i to połączenie jest właściwie niemalże idealne, bo jeżeli rzucisz się na niego to tak naprawdę przegrasz, bo rzucasz się tylko na jakiś rodzaj iluzji i jeżeli rzucisz się na to co mówi to też przegrasz bo tak na dobrą sprawę też rzucasz się na rodzaj iluzji, więc na tę chwilę moja prognoza na gorąco jest taka, od teraz, od tej chwili będziemy widzieli dużo bardziej wyśrodkowanego dużo bardziej prezydenckiego Trumpa z ludzką twarzą, a to dlatego że w show biznesie zwanym prezydent USA, akurat tego będzie Wymagała jego rola, a Trump jest arcymistrzem show biznesu i dlatego od teraz będziemy widzieli ciepłego samca alfę Trumpa. Owszem, dalej samca alfa, ale już cieplejszego. A jeżeli jesteś zainteresowany, czy jesteś zainteresowana technikami, jakie stosował Trump podczas tej kampanii i nie tylko, zostaw swoje informacje. W komentarzu, a ja przypominam również, że ludzie, którzy interesują się Trumpem i tym jego absolutnie bezwstydnym sposobem działania, mogą się również zainteresować moim bezwstydem. Link znajdziesz pod tym filmem. Dzięki, to był Rafał Mazur. Pozdrawiam.